Okej. Jesteśmy na hiszpańskim korcie. Dzisiaj jest osiemdziesiąty trzeci międzynarodowy turniej Rosenhof darek Cup i to jest para finałowa. Nie byle jaka, bo Adam Bukiel to czternaście zwycięstw już do tej pory. Szybko. Pierwsze było kiedy?
Pierwszy turniej tutaj, dwa tysiące siedem chyba.
Tak. Wiesz, dlaczego pytam? Dlatego, że dokładnie wczoraj wrzuciłem slajd zdjęciowy z dwa tysiące siódmego roku, tak dla jaj.
A ja szukałem właśnie tego, kurde.
Na YouTubie jest.
A ja szukałem tego od... Chciałem zobaczyć właśnie jak...
No to proszę wejść i zobaczyć.
jak no.
Specjalnie pokłon dla zawodników, którzy tyle lat grają tutaj. Wygrałeś pierwszy turniej w historii. Andrzej Misiek wygrał trzy razy, a Andrzej ma coś innego. Andrzej jest gigantem tak zwanym. Andrzej, twoje najlepsze zwycięstwo z tych trzech? Raz grałeś w finale z Michałem, przegrywałeś cztery jeden. Tak, wygrałeś sześć cztery.
Pół, półfinale.
To był półfinał? To był półfinał z, z Michałem? O, to sprzed, tak? A ja, okej.
Ostatni, nie?
Mhm. A finał z kim był wtedy?
Z Chrisem.
A, okej, okej. To było gładko, bo Chris był zmęczony i znaczy, tak, tak, no obojętnie, zmęczony, nie zmęczony. No dobra, okej. Godny finał, Andrzej kontra Adam, Zgorzelec kontra Świdnica. Proszę, losowanie.
Normalnie, co nie?
No.
No i co tam mamy?
Normalnie.
Zobaczymy razu, jaką firmą rakiety gra, gra Adam Bukiel.
Normalnie.
Jaką gra? Head, D, head, head.
To ja odbiór.
Ja odbiór, czyli Andrzej Misiek odbiór.
Ja...
Adam też odbiór, przepraszam, bo istnieje też taka możliwość, wtedy będzie konflikt jakby.
Nie, nie, ja zostanę.
Schodzimy jakby z drogi konfliktu na...
Zostanę na tej stronie.
Okej. Okej, serwuje Adam Bukiel. Zaczynamy finał osiemdziesiątego trzeciego Międzynarodowego Turnieju Rosenhof darek Cup. Już wspomniałem, że czternaście zwycięstw miał Adam, trzy zwycięstwa ma Andrzej.
Dawid, ty masz tu też torbę, ja pójdę na...
Ostatnie ich pojedynki, wyniki może były, wyniki może były jednoznaczne, ale przebieg meczu zawsze gdzieś tam pokazywał dramaturgię, świetne wymiany. To są porządni, solidni zawodnicy.